Jeśli zapomnieliście już, co potrafią kultowe Wormsy, to właśnie nadarza się okazja, by przywrócić wspomnienia dzięki mobilnej, czwartej odsłonie tej serii. Po kilku miesiącach od premiery Worms cztery na platformie iOS waleczne robaki wreszcie trafiają na smartfony i tablety z Androidem. To więc kolejna okazja na to, by odświeżyć klasyczny już model rozgrywki i sprawdzić, czy kolejne potyczki dla naszej armii to będą śliwki robaczywki, czy też po kolejnej porażce perfidnie zaleją robaka ze zgryzoty. Czwarta mobilna odsłona Wormsów nie przynosi praktycznie żadnej rewolucji w rozgrywce względem wcześniejszych części. Wciąż możemy więc cieszyć się z rozgrywki grupką wojowniczych robaków, biorąc pod uwagę nie tylko dostępny arsenał broni, ale i takie czynniki jak ukształtowanie terenu, siła wiatru czy też podnoszący się poziom wód. Bo o zwariowanym arsenale nie trzeba przekonywać chyba żadnego wziętego weterana tej serii. Jeśli na wyposażeniu mamy święty granat, bombanan i super owcę, to żaden przeciwnik nam nie straszny. No chyba że z celnością u nas na bakier. Najnowsza odsłona Wormsów proponuje nam rozgrywkę na kilka różnorodnych sposobów. Głównym modułem są wyzwania. Jest ich naprawdę sporo, a polegają one po prostu na walce z przeciwnikami, tudzież na zabawnych akcjach, takich jak zbieranie skrzynek na czas. Możemy rzecz jasna rozegrać także potyczkę ze znajomymi na jednym tablecie lub smartfonie, a także skrzyżować robaka z rywalami w trybie multiplayer. Mimo iż gra jest płatna, znalazło się w niej miejsce także dla mikropłatności. Są one jednak w większości przypadków zupełnie niepotrzebne, więc można je spokojnie pominąć. Pod względem technicznym to stare, dobre Wormsy. Akcja ukazana jest z boku, jak w klasycznych komputerowych odsłonach, a animacje naszych bohaterów i ich okrzyki są prześmieszne i świetnie zrealizowane. Co ważne, gra działa przy tym płynnie. Nie odnotowałem także problemów z multiplayerem, które pojawiły się przy premierze tej gry na iOS. Co tu dużo mówić, potyczki robaków są naprawdę kapitalne i stanowią świetną odskocznię od wielu poważnych produkcji. To gra zwyczajnie wciągająca, ciekawie zaprojektowana i robiąca świetny użytek z klasycznego stylu zabawy. Zabawa w Wormsy na urządzeniach mobilnych dawno nie była tak satysfakcjonująca.
Fatality! Unstoppable!